Jesteś po pięćdziesiątce i nie wiesz, jak zrobić piękny wieczorowy makijaż? Obejrzyj ten film do końca. Podstawą długotrwałego, pięknego makijażu jest oczywiście pielęgnacja, więc stosuję teraz produkty, które modelka ma sprawdzone, kosmetyki z Mary Kay dopasowane do suchej skóry. Bardzo ważnym elementem jest idealnie dobrany podkład, wybrałyśmy opcję rozświetlającą. Aplikuję go równomiernie, omijając okolice oka, dlatego że tutaj nakładam dwa korektory. Pierwszy łososiowy wewnętrzny kącik, który neutralizuje zasinienia, następnie korektor w kolorze Deep Ivory. Jest troszkę jaśniejszy od naszego podkładu. Języczkowym pędzelkiem do korektora dokładnie wszystko rozcieram. Jako bazę dokładam również odrobinę korektora na powiekę. Produkty, które użyłam, są bardzo lekkie i nie podkreślają zmarszczek. Twarz oprószam teraz jedwabistym pudrem, który daje efekt Photoshopa na skórze. Paletka, którą dzisiaj użyję, wygląda w ten sposób. Zrobimy nią makijaż twarzy, a także oka. Indywidualnie dobieram jej zawartość zgodnie z potrzebami skóry moich klientek, dlatego jeżeli masz ochotę dobrać sobie idealną paletkę, napisz do mnie wiadomość. Nałożyłam odrobinę rozświetlacza, a także różu, który ma piękne opalizujące drobinki i na koniec bronzer. Tuszem do brwi utrwalam włoski oraz wypełniam ewentualne ubytki. Pierwszy cień, który nakładam na całą powiekę, jest to matowy beż. Na mojej stronie znajdziesz również inny film, w którym pokazuję ten sam makijaż oka, ale w większym przybliżeniu i bardziej skupiam się na tym, jakie ruchy dokładnie wykonywać, także koniecznie obejrzyj inne filmy na tej stronie. Optycznie unosimy matowymi cieniami powiekę opadającą. To jest bardzo ważne, żeby pracować na otwartym oku, żeby cień matowy, w naszym przypadku hazelnut, czyli taki orzeszkowy brąz, nakładać dosyć wysoko, tak żeby podniósł optycznie właśnie powiekę. Z racji, że jest to makijaż wieczorowy, nie mogło zabraknąć również troszeczkę mocniejszego akcentu w postaci czarnej kreski i tak przy opadającej powiece, jeżeli dobrze to zrobimy, wiemy, jak poprowadzić e, i na jakim momencie skończyć, e, to również możemy wykonać kreskę. Jeżeli masz ochotę zapytać mnie o produkty, jeżeli masz problem też z doborem kosmetyków, napisz do mnie, pomogę Ci.